Hej, witajcie widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku pokażę Wam, jak sprawdzić, jakie ma się podzespoły w komputerze bez, bez rozbierania komputera. Na początku pokażę Wam e, pierwszy sposób, który jest trochę mniej dokładny. Więc na początku e, nakierujemy się na pasek zadań, klikamy prawym przyciskiem i klikamy w Menadżer zadań. Potem wchodzimy tutaj, klikamy w wydajność i mi, e, nam pokazuje e, takie rzeczy. Na początku jest e, informacja o procesorze, e, na przykład e, że o C P U i innych rzeczach. Tutaj mamy pokazane, jaki to jest procesor, ile ma gigaherców, e, ile ma rdzeni, e, i też e, po prostu i też inne rzeczy. E, potem jest pamięć. I tutaj mamy pokazane naszą pamięć RAM. E, tutaj mamy, e, wyświetla się, ile jej mamy, a tutaj jaki mamy rodzaj. Tutaj e, mamy napisane, ile w użyciu, tutaj ile dostępny mamy. Tutaj jaka jest szybkość, e, a tutaj ile użytych slotów na pamięć mamy. E, w następnym e, polu mamy dysk. I tutaj, jak możecie zauważyć, że mamy tutaj dwa. I e, tutaj będzie się wyświetlało e, e, różna ilość dysków w zależności, ile macie dysków. Bo na przykład jak ktoś ma dwa dyski, no to będzie się mu wyświetlało dwa, tak jak, a jak na przykład ktoś jeden, no to tylko jeden. E, tutaj jest pokazany mój pierwszy dysk. E, i tutaj mamy pokazany typ, no to S S D, tutaj pojemność i sformatowany. Tutaj jest szybkość zapisu i tutaj szybkość odczytu i średni e, czas odpowiedzi. E, tutaj mamy wykresy różne, a tutaj drugi dysk. No i tutaj jest to samo pokazane, tylko inny rodzaj i e, więcej gigabajtów. Tutaj e, w sumie e, tak średnio wiem, co to jest, e, ale pewnie większość z Was będzie wiedziało, więc e, przejdę do kolejnej rzeczy. Tutaj mamy e, na przykład procesor graficzny. Tutaj mamy e, Intel Graphics e, cztery tysiące sześćset. Tutaj mamy najróżniejsze odczyty i po prostu pokazane jest tutaj. Dobra. A więc e, jak Wam pokazałem pierwszy sposób na taki mniej dokładny, E, to teraz Wam pokażę drugi sposób. Więc wchodzimy do przeglądarki i wchodzimy na taką stronę C P U Z i tutaj pobieramy taki program do patrzenia tam na przykład na podzespoł jakieś. No i wtedy pobieramy tutaj i klikamy download i klikamy zapisz. Teraz tutaj wchodzimy w pobrane. E, tutaj bierzemy to na pulpit. Tutaj to pobieramy. Tutaj trzeba to kliknąć. Potem klikamy tutaj. O, już pobrane. Kurde, co się stało? Tak, to usuwamy sobie. Tutaj klikamy tak. No i tutaj już się zaczyna odpalać. No i nam się na samym początku wyświetliło tutaj, jaki mamy procesor. E, tutaj e, trochę bardziej dokładnie. Tutaj mamy pokazane e, wątki rdzeni, ile ich mamy. E, potem e, tutaj klikamy, to w sumie tak średnio wiem co to. A tutaj mamy pokazane e, model płyty głównej. E, u mnie to jest H P osiemnaście E siedem. W sumie nawet nie wiedziałem, że e, mam taki rodzaj e, płyty. Potem e, tutaj patrzymy i jest tutaj e, pokazane e, po prostu o, o ramie. No to na przykład tutaj e, piszę, że jaki rodzaj. Tutaj no e, ile się ma, tutaj ile e, ma się megaherców, że tak w ogóle, e, e, że e, ile mamy dostępne. A tutaj mamy pokazane, ile jest wykorzystywane, e, że bo można sobie tam ograniczyć, bo na przykład jak się weźmie, że na maksimum, no to wtedy komputer jest, e, e, może się bardziej grzać. Tutaj dalej mamy o ramie, no to tutaj pokazane już jest i tutaj e, na przykład jest pokaza-, pokazany slot. E, I ja mam wykorzystany tylko pierwszy i trzeci, bo na przykład drugi sobie kliknę, no i tutaj nic nie ma, bo w drugim i czwartym nic nie ma, a w trzecim i pierwszym mam e, dwie kości. No i tutaj pokazane e, ile mam. Tutaj i tutaj, e, że grafika, no to e, już było pokazywane.
No i w sumie to jest e, tyle. Chociaż tak, no to e, ja nie mam karty graficznej w, tej kom- e, w tym komputerze, bo w sumie to jest komputer prędzej taki ala biurowy, ale tam będzie wam się wyświetlał e, rodzaj po prostu karty graficznej. Chociaż mi się teraz nie wyświetla, bo nie mam. Ale tak, no to wam będzie się wyświetlać, jeżeli macie. E, ale e, więc powiem wam, widzowie, że e, dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli wam e, się ten odcinek przydał, to zostawcie łapkę w górę. A więc do widzenia i cześć!